Siema, jestem Marek. Jak widzicie, jestem łysy, chociaż zobaczcie, ile już mi włosów odrosło. Widać to? No, jestem nieśmiertelny, ale dzisiaj, w tym właśnie odcinku dostanę kilka konsol. Będzie to bodajże PS4, Xbox i... Pomóż mi, pomóż mi, jakie jeszcze będą?
Classic chyba?
Classic i jakaś tam jedna konsola od Nintendo.
Nintendo.
Dostanę te wszystkie konsole za darmo od takich dwóch kolesi. Oni właśnie przyszli?
No chyba tak.
A jeszcze muszę o subskrypcjach powiedzieć.
No to mów.
No to, drodzy widzowie, pamiętajcie, że mój kanał jest najlepszym kanałem na świecie i mój kanał, kanał Lord Kruszwil, trzeba subskrybować. Tutaj jest czerwony przycisk, taki sam czerwony przycisk musicie kliknąć tam na dole i wtedy dołączycie do najlepszego kanału na świecie. Muszę tak pukać.
Pukają, pukają.
Są moje konsole?
Siema.
Okej.
Ej, ale...
Okej.
Dobra, to jeszcze, to ciężkie.
Dobra, daj, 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 daj.
Ach.
No daj, ja sobie poradzę.
Dobra, masz, proszę cię bardzo.
Dobra, to dzięki.
No dobra, ale co, to jeszcze musi ci ktoś to podłączyć, nie?
Dobra, kto mi to podłączyć?
No.
Ciężkie jest.
Trzymaj tam od dołu, żeby nie wyleciało.
Coś się rozwaliło.
Ciężkie, masakrycznie. To chcecie mi to podłączyć?
Nie, ale może.
No chyba że ty umiesz sobie podłączyć, no ale...
A dasz radę podłączyć?
No nie.
Lepiej niech się tym zajmą eksperci.
To którą podłączamy najpierw?
No wszystkie.
Jak wszystkie? Wszystkie się nie da naraz.
No ja będę wszystkie testował.
Rozumiem, no ale zacznijmy od której chcesz zacząć?
No nie wiem, wszystkie podłączycie, no.
Ja bym to...
PlayStation?
No.
No elegancko.
No to...
Tak, zobacz.
No, nówka sztuka.
Czarny mat.
No dobra, to tutaj macie półkę, przecież połóżcie wszystkie obok siebie i ja robię tutaj drugie wysysanie zaraz. No to podłączcie, ja poczekam.
O, padziki są nawet w jakichś ciekawych kolorach.
Jak widzicie, wszystko mogą zrobić za was inni ludzie. Co, już ogarnięte wszystko?
Ready?
Co tutaj podłączyliście?
Podłączony. No ten.
PS4.
Masz, pograj sobie.
PS4 jest, tak?
Tak, PlayStation 4 to masz.
Ale czekaj, czekaj, wy nie macie własnego telewizora?
No.
Jak to?
No jak to miał być telewizor?
Ej, ej, ej!
Co to jest?
Ej, zostaw!
No co?
Ej!
No co? Nie mam takiego czegoś!
Ej! Czekaj, jeszcze to się wysypie!
No,
Ej!
Zostaw mnie!
Ej, to był nowy telewizor!
Olej, spokojnie, to już się nie naprawi.
Ej, to był...
Miał być nowy telewizor!
No był nowy!
Na czym ja mam grać? Już mi won po nowy telewizor! Ja nie będę tak, no!
Ej, nie!
Telewizor miał być, nie ma! Zniszczony! Kurde, nowy telewizor kupiłem, musiałem zniszczyć. Mam nadzieję, że tu szybko przyjdą i naprawią to wszystko.
Jezu, Marek, ten telewizor kosztował 8 tysięcy.
Jaki 8 tysięcy? 6,5!
8 tysięcy, Marek.
6,5 tysiąca, ale sam fakt!
Netto 6,5.
No i co? Telewizor do wywalenia, prawda? No zobacz, cały telewizor mi zniszczyli. No cały, kurde, nowy telewizor! Głupi telewizor! Dno! Szkoda słów na to. Szkoda słów. Już się gorąco zrobiło. Szkoda słów.
Kurde, kamerzysta. Co ja zrobiłem właśnie?
No rozwaliłeś telewizor.
Znaczy przed chwilą co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
No rozwaliłeś telewizor, Marek.
Czemu straciłem właśnie kilka tysięcy złotych?
No 8 łącznie. 6,5 tysiąca netto, 8 brutto.
Czemu ja znowu musiałem stracić pieniądze? Przecież ten telewizor był ładny. Oglądałem na nim wczoraj.
A ile ten telewizor w ogóle miał?
W tym rzecz. 2 dni.
Dwudniowy... Jezu Chryste.
No nie wiem. Ja myślałem, że skoro już takie konsole przynoszą, no to że ogarną jakiś, wiesz, taki 80-90 cali.
A gdzie byś to postawił tutaj?
Nie wiem, to już ich problem, ale no szkoda w każdym razie tego telewizora. Moglibyśmy inaczej to wszystko spożytkować. Mam nadzieję, że teraz ogarną coś ciekawego i nagramy w końcu to drogie versus tanie. Zobacz. Patrz, jak mi się ręce trzęsą. Widzisz to?
No widzę.
To z nerwów. Przyszli i rozwalili mi telewizor. Ty to widziałeś?
Jak ci rozwalili?
Chamsko, chamsko zniszczyli mi telewizor. Tutaj są dowody. Takiego czegoś to ja jeszcze nie widziałem.
Ale też to ty to zniszczyłeś, Marek.
Przyjść komuś i zniszczyć mu telewizor. Zero kultury. Ja sobie pójdę na fajkę.
Iść z tobą?
Ja sobie pójdę spokojnie. Szkoda mi trochę tego telewizora. Szkoda. Pójdę na fajkę, poczekam aż przyniosą nowy. Wszystkie nerwy to już mnie naprawdę kiedyś zniszczą. Palę rację na jakiś czas, ale to tylko dlatego, że jestem ciągle zdenerwowany. Pamiętajcie, nie palcie nigdy żadnych papierosów. Jest to niezdrowe, ale sami widzicie, jakie ja mam dynamiczne życie. Przychodzą do mnie do domu, rozwalają telewizor. I jak ja mam na to zareagować? Cały się trzęsę. I człowiek wtedy popada w takie nałogi. Mam nadzieję, że ja nigdy się nie uzależnię od papierosów ani innych tych rzeczy, no ale no czasami trzeba zapalić. Pamiętajcie, to jest niezdrowe.
Marek, oni zaraz będą. Wracamy do tego apartamentu.
Jak będą, to poczekają. To oni zrobili bajzel, że tak powiem. Ja nie będę się podstawiał pod nich. Muszę na spokojnie zapalić.
Marek, przyszli.
Przyszli?
No pukają, nie słyszysz?
Zostawimy ich tam na chwilę. Zobacz, co tutaj jest, widzisz? Widzisz?
No rozwalony telewizor.
Za to, że zniszczyli mi ten telewizor, trochę sobie poczekają. Jak sobie stąd pójdą, to trudno. Ja sobie poradzę. Ja mogę sobie sam kupić telewizor. Jak chcą tutaj przyjść i pograć sobie ze mną, no to muszą czekać. Za karę.
No oni cały czas nawalają, Marek.
Dobra, już idź po nich, idź.
Ale oni...
No idź, idź już.
No nareszcie!
No.
Ile można czekać?
No nie kazał mi otwierać.
No, szybka dostawa jest to co? Zobaczcie, co mam.
Proszę bardzo, mamy nowy telewizor.
Nowy, nowiutki. A w ogóle, dlaczego ty zepsułeś ten Telewizor.
Voila.
Przecież to był nowy, zobacz, jeszcze naklejki są na nim.
Co z nim było?
Nie był nowy.
Jak to nie nowy?
Jak nie no? No nowy, no.
Nie wiem, ja mówiłem chyba przed chwilą, że ja myślałem, że przyniesiecie mi nowy telewizor.
No to mamy już teraz.
No to teraz widzę, że jest
No jest nowy teraz.
Zobacz.
nowy, ale ten miał 2 dni.
Dwa, no to nowy.
Co?
No 2 dni miał, no to co? Mam dać tak.
A, no dobra, to ten jest nowy, nierozpakowywany.
Ja chciałem mieć tutaj wszystko perfekcyjnie, także ogarnijcie tutaj, wyjmijcie z kartonu, podłączcie wszystko. Ja sobie poczekam tak jak wcześniej.
Ultra HD, także wszystko będzie. Myślę, że ci się spodoba.
Dobra, no to dobra, rozpakujcie.
Dobrze, no to już Olek tutaj instaluje grę, jeszcze zdejmę folię, już się nam telewizor nie porysuje na pewno. To jest bardzo dobra wersja, tamten był tylko Full HD, także rozumiem.
Tutaj jest 4K z HD, tak?
Dokładnie. Tak.
Dokładnie, specjalnie dla ciebie. A to będziemy grać w Forzę. Jakieś fajne, drogie samochody.
No to dawajcie, dawajcie, uruchomcie tą grę i sobie mogę zagrać. Testowaliśmy już PS4, teraz Xbox. Jeszcze został nam Classic i to Nintendo Switch.
No dobra, to jeszcze podgłośnimy. O.
Nie, ja wolę ciszej.
Ciszej? Dobrze,
Ja gram.
Proszę bardzo, oczywiście.
jest ciszej.
To jest moje drogie rozstanie.
No, także telewizor, jak widzisz, jest dużo lepszy wyświetlacz, widzisz wszystko.
Widzę właśnie, że takie ładniejsze kolory są.
Prawda?
No, tym razem się postaraliście. Kurde, ja nie umiem grać.
Nie wiem, czy ten samochód jest prestiżowy? Trzeba przejść parę...
Nie wiem, nie interesuje mnie to. Jadę, to jadę, to jest tylko gra, spokojnie, nie ma co się przejmować, jaki to jest samochód. Tylko... Jest jedno pytanie ode mnie.
Tak.
Tak.
Bo spoko telewizor, tak? Mi się podoba, jak najbardziej, nie narzekam. Mógłby być większy, ale no, gdzie byśmy go zmieścili? Pytanie jest takie, ile on kosztował?
No, 5,5 tysiąca netto.
5,5 tysiąca.
5,5 tysiąca?
No.
Tak, 5,5 tysiąca.
Czy takie coś? Czy takie coś, taki telewizorek może kosztować 5,5 tysiąca?
4K, bardzo dobry. No. No. No.
No 5,5 tysiąca.
Czy taki telewizor kosztuje 5,5 tysiąca?
Całe. Tak.
No za 4K to chyba dobra cena.
No.
Za 4K?
5,5 tysiąca.
Za 4K, za najlepsze funkcje, 5,5 tysiąca płacimy, tak?
Hmm?
5,5 tysiąca.
Taka okazja.
Okazja.
Ej, to no, z prądu chociaż podłączymy, bo to niebezpieczne.
Co to za tanizna? Załatwiliście spoko telewizor, ale jest tani, no przepraszam bardzo.
Stary, to był nowy telewizor!
Ten też był nowy. Znowu to samo. Znowu to samo, chłopaki. Olek, Olek, Andrzej, Filip. Nie mogliście dać na piwku. Nie mogliście poprosić o większą cenę. Tak ciężko. Tak ciężko jest wam takie rzeczy robić.
No, dobra, to my może coś wymyślimy.
Tak ciężko.
Dobra.
Myślicie, że to jest dla mnie miłe, że ja niszczę teraz te telewizory?
Chodź, chodź. Chodź.
Myślicie, że ja chcę to robić?
Nie.
To co, lecimy po następny?
Czemu wy się w ogóle ze mną nie liczycie? Kiedy ktoś się znajdzie, kto mnie zrozumie?
Masakra. Kolejny telewizor rozwalili. Co za ludzie? Czemu oni się tak zachowują? Załatwią mi jeszcze jeden?
Tak, chyba poszli ci pod najdroższy, jaki mają. Tak.
Bo powiedzieli, że załatwią jeszcze jeden?
Tak, czemu ty się popłakałeś?
Nie popłakałem się, tylko jest mi po prostu tak smutno, że nikt nie potrafi mnie zrozumieć. Mogli się postarać. Ja myślę, że znalazłby się taki sam telewizor, który byłby, no nie wiem, ciut droższy. 50 cali, okej, 4K, ale nie w takiej cenie. Jak to jest 4K, no to powinno być droższe to 4K.
Co robisz, Marek?
No na tym, kolejnej konsoli Nintendo Switch gram.
No i...
Muszę przecież wszystkie przetestować. Jak oni jeszcze przyjdą, to przetestuję to PlayStation Classic.
Dobra.
Tylko muszą przyjść i dać mi ten telewizor, tak? Ale no moglibyśmy na tych telewizorach to przetestować, ale chłopacy się niestety, no, można powiedzieć, że się postarali, ale nie ogarnęli droższego.
Marek, pukają, przyszli sobie.
No niech se pukają. Teraz godzinę mają czekać. Ja tak...
Godzinę?
Godzinę mają czekać, ja im nie odpuszczę. Za te dwa telewizory mają czekać godzinę.
Godzinę czasu mają na klatce.
A to moja wina? A to moja wina, że on był tani? Czy ich wina? No halo, chyba mnie nie rozumiesz, kamerzysta. Moja czy ich wina? Ich wina, tak? To niech czekają sobie.
I co, oni będą tak walić przez godzinę czasu?
No, niech walą.
Wiesz, że oni nie odpuszczą, oni będą walić cały czas.
No wiem, ale ja se gram i to absolutnie nie przeszkadza. Mnie to jest lek na moje serce. Mnie to cieszy, jak oni tak pukają i się denerwują tam. Wiesz, że ja tak lubię. Ile minęło?
No, już tak 40 minut. Oni cały czas walą.
40? No to jeszcze 20. Też mi się nie chce czekać na nich. Weź w ogóle tą konsolę odłóż, już nie będę grał. Poczekamy na ten telewizor i zagramy w tego Classic.
Marek, godzina minęła.
Godzina?
No.
A przecież nie pukają. Poszli sobie?
No nie wiem.
Poszli sobie, ja im dam. Mieli ogarnąć telewizor, a sobie poszli. To za ludzie. Kurde, mogłeś im otworzyć, jak było te 40 minut. Masakra z tobą. A, jesteście.
Stary, mamy najszybszą dostawę.
Ja myślałem, że wy pukacie dalej. Ja myślałem, że poszliście już. Dawać z tym telewizorem.
Ciężka ta robota.
No, ale mieliśmy sprecyzowane oczekiwania, także mam nadzieję, że teraz będziesz zadowolony.
Proszę bardzo.
Proszę, róbcie swoje.
Zakrzywiony ekran nawet.
No, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I podłączcie PS Classic, tak? Tak. Ja czekam.
Patrz.
Już podłączone wszystko?
O!
Tak, gramy w Tekkena
Dokładnie tak. O nie, kombos!
A czemu gracie beze mnie?
trójkę.
A, tutaj zaczęliśmy po prostu.
Dobra, ale widzę, że tutaj już się postaraliście, zakrzywiony ekran, no, podoba mi się ten telewizor.
Prawda? Prestiż jest.
No, jest okej. No to chyba tyle byłoby w tym filmie. Już może
A nie, jeszcze wpadnijcie na kanał Olek i Olek, bo ostatnio też nagrywaliśmy właśnie z Piotrkiem Gamerem, który...
Jakim gamerem? Jestem youtuberem, największy kanał w Polsce. Marek.
Marek. Tam testowaliśmy PlayStation Classic, PlayStation z 1994.
A! To ten się tak dziwnie zachowywał. Ty byłeś ten, co był dobry. Nie wygrałem.
Dobra, ale jest jeszcze jedno pytanie odnośnie tego telewizora.
Tak? Jakie?
Ile za niego zapłaciliście?
20 tysięcy.
No 8.
Co? Ile? 8? To jest już...
No ale o 8 nie,
Nie, nie, nie, nie, o Jezu! A, nie nagrywam tego, ja! O Jezu! Nie nagrywam tego. O Jezu. Zobaczcie.